Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Amatorskiej Strefy A S G. A w dzisiejszym odcinku rzecz może nie stricte A S G, ale która naprawdę się przydaje. Pokazywałem wam i porównywałem już jedną latarkę, którą mam, którą noszę przy, którą mam zamontowaną do karabinka. A teraz właśnie drugą latarkę, która, którą właśnie chciałbym nosić gdzieś w kieszeni cargo. Bo często się przydaje, a niewygodnie jest celować do kogoś, żeby komuś coś oświecić. Więc stwierdziłem, że kupię latarkę. Długo się zastanawiałem, długo myślałem. Dużo oglądałem, czytałem, porównywania, porównania i no różne różności, co się tylko dało znaleźć na temat latarek, jakichś niewielkich latarek. Więc zdecydowałem się właśnie na Fenixa. Fenix H M sześćdziesiąt jeden R. Czemu ta latarka? Zdecydowałem się na tą latarkę z dwóch powodów. Po pierwsze, doszedłem do wniosku, że latarka kątowa, czyli że ma oczko do świecenia jakby z boku. A druga rzecz to jest bateria do tej latarki, czyli bateria szesnaście jest z osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, czyli to jest ta sama bateria, którą mam do, do swojej latarki. To jest mniej więcej ta wielkość. I właśnie dlatego zdecydowałem się na tą latarkę, bo mam na tych baterii mam już cztery, więc stwierdziłem, że nie będę kombinował, kupię kolejną, mam ładowarkę i tak dalej. Nie będę kombinował, szukam latarki właśnie z tymi bateriami i padło właśnie na tą. Ma w internecie dużo pozytywnych opinii, więc postanowiłem ją kupić. Jeśli macie ochotę zobaczyć, co jest w pudełku, zapraszam na odcinek. No i razem z Wami odkryję, co jest w środku, bo jeszcze tego nie oglądałem, jest zupełnie nowa, nieotwierana. Trochę mi tu światło blikuje, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. No więc co, otwieramy i oglądamy. Jak to się otworzy? Jak to otworzyć? No chyba tak. Chyba się udało.
Pudełko jest takie solidne nawet, jak na chińskie, naprawdę produkt. Idą, y, idą naprawdę solidnie do przodu, jeśli chodzi o latarki. Chociaż cena tej latarki nie jest jakaś najmniejsza. Co my tu mamy? Oczywiście mamy krzaczki, mamy instrukcję obsługi. O, języki. Obsługa, gdyby ktoś nie wiedział, jak to jak włączyć i zawiesić sobie latarkę. Dobra, zaraz zobaczymy, czy, czy potrafimy. Wygląda fajnie. Nie miałem okazji jej wcześniej u nikogo oglądać. Baterii nie ładowałem w żaden sposób. O, co tu my jeszcze mamy? Jest dodatkowy, dodatkowy o-ring. Uszczelka, podejrzewam. Jest kabel do ładowania. Tak, to jest ten e, na magnesówkę. Fajna sprawa. I U S B. Więc każda ładowarka. I samochodowa, i w domu każdy ma, więc to spoko. E, In plus jak dla mnie. I sama latarka. O, solidnie wciśnięta. I to jest to, co, o czym mówiłem wcześniej, na czym mi zależało, żeby latarka jest ciężka, taka, bo robi wrażenie takiej solidnej. Jestem ciekaw, jak to na głowie się będzie trzymało. Paski. E, fajne paski. Niech napis będzie do, no, tak jak do Was. E, jest, e, gdy tu są dziurki. Mm, więc to fajnie, bo przynajmniej powietrze przez baniak, żeby się nie pociło. Jest e, metka pokazana, że baterię trzeba odbezpieczyć. No i sama latarka. Uchwyt fajny, sztywny. Taki solidny, naprawdę to wszystko takie solidne, mm, solidne wrażenie sprawia. Nie mam się tutaj, nie widzę, żebym się do czegoś przyczepić mógł. Zabezpieczenie jedno i tu jest drugie, czyli dwa. Stawimy na razie na chwilę na boku, na boku. Jest klipsik. Fajnie, że ten klip, nie, nie trzeba ściągać tego klipsa, żeby włożyć to do, żeby włożyć to do tego uchwytu na głowę. Jest kolejny plus, przynajmniej jak dla mnie.
Klipsik solidny, taki solidny. Tak myślałem, zastanawiałem się, czy, czy można to przypiąć do tego paska, który, mm, który mam do karabinka. Czy to był... I wiecie co? Tutaj na ten podwójny materiał bardzo fajnie. Także tak myślałem, że właśnie nawet gdyby można to przypiąć właśnie do tego i czy to będzie, czy to będzie się trzymać, czy będę musiał się bać, czy, że to wypadnie. Ale mam, no, trzeba się naprawdę postarać. Ale trzyma, trzyma. Myślę, że tu jest podwójnie, na tej pętelce jest materiał podwójny. I nawet chyba jest za grube, jak widzicie, że ona tutaj to jest nawet za grube, a na pojedynczy? Na pojedynczy tak. No, wypadaj, wypadła. Więc tak, na pasek, żebyście mieli porównanie, do góry nogami, no to widzicie, że wypada. Nie będę tutaj, mm, zastanawiam się, do czego można byłoby ją zapiąć, ale to spróbujemy za chwilę, wam, jeszcze spróbuję wam może do kamizelki pokazać. E, odkręcamy, tu powinna być bateria, przecież też tego nie wiem, ale jest bateria. A i tu jest to zabezpieczenie. E, widzicie? Jest. Żeby bateria pewnie się... Bateria trzy i pół tysiąca amperogodzin. Zaraz zobaczymy, co instrukcja mówi na to. Na temat świecenia. Kilka informacji. A jeszcze ten, zobaczmy kabelek. A, fajny. Kurde. To jest naprawdę świetna sprawa. O, to mi się podoba. To jest fajne. Nie trzeba niczego, syfu nie będzie w to gniazdo wchodzić. Spoko. Tyle, że no ten kabel trzeba zawsze mieć ze sobą. I to jest... Hmm, no to może być wada. Jak, jak i wada, tak samo i zaleta. No niestety, gdyby była ładowana mikro U S B, czy tam U S B, czy U S B C, no to takie kable znajdziecie wszędzie, a tu niestety nie. Tak samo z baterią, no to jest i plus, i minus. Dla mnie jest plus, bo ja sobie zawsze baterię ze sobą noszę zapasową. Ale gdybyście musieli to gdzieś doładować na szybko, no to jest i nie macie ładowarki, no, nie macie kabelka, no to to jest minus. Więc nad tym, ja się nad tym zastanawiałem, stwierdziłem, że ok, biorę, bo mówię, mam tych baterii z pięć, więc dla mnie to był plus. Ja sobie wszystkie naładuję i nie ma dla mnie problemu, ale jeśli ktoś tam kupuje pierwszą, to lepiej chyba mieć, wydaje mi się, że lepiej mieć jednak Z U S B C czy tam z U S B. E, ona ma w białym świetle pięć trybów świecenia. Nie będę Wam teraz tego pokazywał. Pójdziemy na świeże powietrze, będzie ciemno, to Wam to za chwilę wszystko pokażę. Czyli ma turbo, y, high, y, medium, low i eco. I tak samo turbo ma tysiąc dwieście lumenów, high czterysta lumenów, y, medium tysiąc sto pięćdziesiąt lumenów, low pięćdziesiąt lumenów i eco pięć lumenów. I do tego la-, cia-, y, światło czerwone, które też mnie zachęciło właśnie, żeby kupić tą latarkę. Y, low jeden lumen, y, medium pięć lumenów i flash pięć lumenów. Hmm, dziwne, że przy medium i flash po pięć lumenów jest. No tak jest opisane. Więc sprawdzimy to, mówię, na, na powietrzu, na, gdzieś na, w ciemnym miejscu, żeby było, e, żeby było wszystko wiadomo i było widać, jak to działa, nie? E, przy tej tur, wersji turbo dwie godziny świecenia to już jest naprawdę długo. Przy high, czyli cztery godziny świecenia, medium dwanaście godzin, dwanaście godzin i low to jest trzydzieści osiem godzin i eco to jest trzysta godzin. Mm, I jeśli chodzi o specyfikację. Co jeszcze? E, odkręcimy, odkręcimy baterię. Wyrzuciłem to zabezpieczenie od baterii. Tutaj jest jakiś magnes. To wyciągacie baterię razem. Fajnie wygląda, fajnie się ten łączymy. Jest. O, jest tutaj i najniższy. To tylko tak na szybko. Przytrzymujemy. Powinno być. O, tylko nie będzie widać co. Czy to jest czerwone i drugi tryb czerwonego jest migające. Czyli są trzy, w sumie są trzy tryby. Słaby, mo-, y, mocniejszy i tryb migania na czerwono. Więc luz. Bardzo fajna, naprawdę. Wyłączę. Naprawdę super latareczka. E, o ładowarce mówiłem, jest dodatkowy ring, bo ponoć one się gubią lub niszczą. I pasek na banieczkę. Naprawdę solidnie wykonany, dobrze zrobiony. Jedyne co, mm, już wiedziałem, jak ją kupowałem, że coś mi w niej nie pasuje, to ta część gó-, ta część górna, która jest tutaj. Raz, że ona jest dziwnie odwrotnie.
No dobra, może ja się nie, nie, nie znam. Klamerka, no niech tak będzie. Mm, jedyne co mi przecież już wiedziałem o tym, jak ją kupowałem, że ona ma, ta część środkowa, górna mogłaby być odpinana. Bo można to założyć na czapkę na przykład. I to może, znaczy pod czapkę i to może tutaj przeszkadzać. Tak mi się wydaje, że chciałbym mieć taką opcję po prostu. Ta jakaś mała klamereczka, by to można było odpiąć lub łatwo zdjąć, a tutaj nawet nie widzę, no tutaj nie widzę opcji, żeby to, żeby to zdjąć. I w sumie ja jestem zadowolony, ja taką latarkę chciałem, wiedziałem co kupuję. Chciałem Wam tylko ją pokazać tak naprawdę z bliska, jak wygląda. Naprawdę solidne wrażenie sprawia. I, i tyle. I ten klips, że nie przeszkadzający, właśnie bałem się, że ten klips, że on nie będzie przeszkadzał przy włożeniu go do, do tego tutaj, ale był tak włożony z klipsem. A, tak, dobra, czyli klips trzeba delikatnie odsunąć lekko na bok i, i nie przeszkadza. Jest jakby dwa zabezpieczenia i jest jeszcze jakby regulacja, czy można sobie to, czy bardziej do góry ma świecić. No fajna rzecz. Uważam, że warto. Z tą ładowarką trochę tak. To jest taki, nie wiem, czy dobry pomysł, czy zły. A nie łatwo naładować, ale jak się jest gdzieś daleko i nie ma się tego kabelka, no to jest kiepsko. Jeszcze zanim się wybierzemy e, gdzieś e, w ciemne miejsce, to jeszcze opcje, czyli e, w moim przypadku ja się bez czap-, e, rzadko rozstaję z czapeczką. Bardzo często chodzę w czapeczkach, szczególnie do lasu, na jakiś tam outdoor, bo nie tylko na, e, no tylko na gry A S G. Mm, więc na czapeczce spoko, zobaczcie, pasuje. No zresztą regulację ma i tutaj po obwodzie, i tutaj u góry i jakby tak i tak, więc spoko. Jeszcze jedną opcję pokażę. Opcja do kamzy, no to jeśli na czapeczkę nie wchodzi, pach, można sobie przesuwać ten mm, klipsik. Zobaczcie. I tutaj nie ma prawdopodobnie opcji, nie sądzę, żeby to e, mogło wypaść. Mm, więc Jak widzicie. I pewnie nawet, no to już jest jakieś ekstremalne, ale mi właśnie chodziło o to, żebym mógł to y, zapiąć do kamzy y, i żebym mógł ewentualnie sobie doświetlać. Więc y, taki był mój y, właśnie zamysł. O, nawet do mola. Więc nie wiem, czy to widać? No, widać. Także no, opcji jest sporo. To jest kolejna z nich, dlatego latarka e, w ten sposób e, świeci, a nie standardowo tak. Klipsik fajny. Dobra, teraz lecimy w ciemne. Dobra, jesteśmy w lesie. Mówiłem, że gdzieś do ciemnego, aż muszę się oświetlać tą latarką, za, za, którą za chwilę wam pokażę. Hmm, znaczy pokażę, już pokazałem, a teraz pokażę, jak świeci. I właśnie teraz oświetlam się, już jest naprawdę ciemno, tam widzę księżyc. Hmm, oświecam, oświetlam się latarką właśnie pięć lumenów. No jak na takie poświecenie sobie właśnie, choćby nawet, żeby pomóc sobie w filmowaniu, to całkiem spoko. Także i stanę za kamerą i, i będę, będę świecił. Teraz zobaczcie, tutaj jest do tego drzewa jest dwa metry, to jest pięć lumenów. Teraz kolejny to jest, to był eco tryb, teraz jest tryb low. Tak, tam już trochę dalej drzewo widać, to jest to najbliższe. Tam już nie wiem, czy, no, no tak nie widać, nie wiem, cholera, już tu kombinuję, ale ciężko jest tutaj coś wykombinować. Potem jest tryb medium, średni, no to już, to już fajnie. Tryb high, o, to już jest, uważam, naprawdę fajnie. Zobaczcie. Naprawdę, o, wyjechałem za daleko, ale to już jest e, i tryb turbo, czyli jak na taką małą latareczkę to naprawdę, e, naprawdę daje radę. No, tylko że w trybie turbo to jest dwie godziny i jest pozamiatane, więc no ale dwie godziny takiego naprawdę ostrego światła to jest, uważam, no, jak na takie małe urządzonko, naprawdę super sprawa. Że nie zasłaniam tutaj, ale mam nadzieję, że widzicie jeszcze raz. To jest pięć, pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, czterysta i tu było, aha, dobra. I się teraz sam zakapućkałem. Także, no, jak widzicie, naprawdę w tym trybie turbo to już jest, to już jest naprawdę moc. O, coś widać, coś widać. Yy, także mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Jak możecie, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie. Yy, jeśli może macie, polecacie jakąś inną latarkę, z chęcią się zastanowię nad kupnem, bo lubię latarki. Mam ich kilka. Yy, to jest jedna z nich, taka najnowsza, więc ja ją Wam pokazałem. Czyli jeśli Wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie. Dzięki wielkie, do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!